Witam, godzina osiemnasta. Idzie rójka do nowego domu. Kolega zadzwonił, że pszczoły się wyroiły, przeleciały do sąsiada. I pojechałem, zabrałem. Tak to wygląda. Może wejdą. A jak nie, to na siłę je wsypiemy. No ładna rójka. Pszczoły trochę spadło tu. Ale myślę, że się odnajdą. Ciężko było ściągnąć ją, bo w środku w tui siedziały. Matkę złapałem, włożyłem ją już do ula. Myślę, że zaczną wchodzić. Pozdrawiam. Już część weszła, część powoli, powoli idzie w stronę ula. Ładnie maszerują, wentylują, wietrzą. Trochę ich wodą delikatnie zlałem. No zobaczymy, jak się będzie rójka. Podkarmimy ją, niech ciągną węzę. No i zobaczymy, jak się zaadoptuje. Matkę zaznaczyłem flamastrem. No zobaczymy. No pozdrawiam.